W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zrestartować iPhone'a piętnaście. Jeśli uznasz to za pomocne, rozważ subskrypcję i polubienie. Tutaj mam obraz z przyciskami Twojego iPhone'a piętnaście. Abyś mógł lepiej to zobaczyć. To bardzo prosta kombinacja przycisków. I nie trzeba dotykać ekranu. Kombinacja jest następująca. Musisz nacisnąć raz przycisk zwiększania głośności. Następnie nacisnąć raz przycisk zmniejszania głośności. A potem przytrzymać przycisk zasilania. Ta kombinacja musi być wykonana osobno. Czyli nie naciskasz przycisków jednocześnie. Naciśnij raz zwiększanie głośności. Raz zmniejszanie głośności. I potem przytrzymaj przycisk zasilania. Aż ekran Twojego iPhone'a całkowicie się wyłączy. I zobaczysz logo Apple. Tak właśnie restartuje się iPhone piętnaście. Mam nadzieję, że film okazał się pomocny. A jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, zajrzyj do opisu. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu.